Cześć dializiaki, witam się z Wami w niedzielę. Wyszłam sobie na spacer. Udało mi się po dializie zasnąć na 6 godzin, więc jest szał. Chyba z powrotem sprawdza mi się tak zwana higiena snu, czyli wstawanie wcześniej, kładzenie się trochę wcześniej. Jeżeli nie mogę zasnąć, to wstaję, bo samo leżenie i myślenie o tym, że się nie śpi, nie, no to nie działa. Ale im wcześniej wstaję, wtedy cały dzień jestem w ruchu, potem jadę na dializę, wracam, chwilę odpocznę, zjem coś, obejrzę sobie jakiś serial. Teraz nawijam serial, który się już dawno skończył, Lost, ale oglądam sobie od początku i to mnie tak jakoś usypia fajnie. Jak poczuję, że mnie muli, to się kładę i to się sprawdza. A jak jest u Was? Cierpicie na bezsenność? Bierzecie leki jakieś nasenne? Ja czasami biorę, jeżeli jestem przed jakąś podróżą albo dniem, kiedy wiem, że muszę bardzo wcześnie wstać i gdzieś tam na daną godzinę dojechać, to wtedy wezmę sobie połówkę tabletki, ale staram się to robić jak najrzadziej, żeby się nie przyzwyczaić. I okazuje się, że da się zasnąć naturalnie bez tych tabletek, tylko to wymaga samodyscypliny i dużej pracy nad tym, żeby ta higiena snu była zachowana. Włosy mi tutaj wiatr rozwiewa, ale jest bardzo przyjemnie dzięki temu, że wieje. No i oczywiście unikam słońca, bo przetoka go nie lubi. Zobaczcie, jaki kulfon mi się zrobił. Czy ja się go wstydzę? No nie. I wy też nie powinniście. Jedyne, co powinniśmy względem przetoki, to po prostu o nią dbać, żeby się jej tam nic nie stało. No i co? Nie będę teraz zanudzać. Nagram wam pewnie jakiś film, bo mam jakieś pomysły, ale ten taki dłuższy na YouTube'a. Życzę wam dobrej niedzieli i wszystkiego dobrego. Cześć, dializiaki.